Jak złapać echo?
Wow, spokojnie, Rosie.
Kicku, czy ty też to słyszałeś?
Ale co? O!
<laughs> Właśnie to.
O! <laughs> Co to takiego?
Dobiega ze szczytu wzgórza. Chodź, sprawdzimy to.
<laughs> Nawzajem.
Co ty robisz, dębiaku?
Ciii. Słuchajcie.
Nawzajem.
<laughs>
Śmiejesz się ze swojego echa.
No, i to bardzo niewychowanego echa.
Chodź, dzióbku, teraz ty spróbuj. Krzyknij coś.
Nie mam czasu. Mój przyjaciel Maniek przylatuje na piknik. Do miłego.
Haha. Tylko spokojnie. Haha.
Dobrze, dlaczego echo robi echo?
Odgłosy, które wydajesz, odbijają się od drzew i gór i wracają. Dlatego słyszysz je jeszcze raz. Słuchaj. Witaj!
Żegnaj.
Widzisz? To samo. Chwileczkę.
To bardzo śmieszne echo.
Ale echo nie odpowiada. Zaraz zrobię dochodzenie. Chodź, Kicku. Gdzie się podział skuter? Jak on się dostał aż tam? Pospiesz się, Kicku.
<laughs> Oto znowu on.
Ach, dzióbku, ty to wiesz, jak zrobić świetny piknik.
Cześć, dzióbku. Sam sobie robisz piknik?
Właściwie to przygotowuję go dla Mańka, mojego dobrego przyjaciela. Maniek jest cudowny. Zawsze mnie rozśmiesza swoimi dowcipami i figlami. <laughs>
Haha, lubię takie towarzystwo.
Nawet nie myślę, że do nas dołączysz. To piknik tylko dla ptaszków.
Jesteś pewien, że tyle jagód wam wystarczy?
U, chyba masz rację. O, muszę się pospieszyć. Lada chwila tu będzie.
Nie chcę, żeby pomyślał, że nie jestem gościnny.
<laughs> Pa, dzióbku, smacznego życzę!
Pa, Filipie! O, dziwne. Rusz się! O, bardzo śmieszne, Filipie. Ha, ha.
Nie wydaje ci się, że Bruno jakoś inaczej wygląda?
Ma okulary.
Co? O. Witaj, Rosie. I ty, Kicku.
<laughs> Czy wiesz, że na twarzy masz namalowane okulary?
O, to zabawne. Kiedy zaczynałem drzemkę, jeszcze ich nie miałem.
Słyszałeś już to śmieszne echo?
Śmieszne echo? Co to jest śmieszne echo?
No dalej, Kicku, pokaż mu.
Czy mnie słyszysz?
Głośno i wyraźnie.
<laughs> Nie słyszałem.
A, gdzie jest ten Maniek? Zaczynam być głodny. O, może tylko parę jagódek, żeby mi nie burczało w brzuszku, zanim przyjdzie Maniek.
O, Rosie i Kicek. Może oni rozwiążą tajemnicę zaginionej muzyki?
Witaj, Zofio. O, co się stało Olu?
O, to mój flet. Nie chce mi zagrać. I bardzo ciężko się w niego dmucha.
Czy flet, który nie gra, nie jest po prostu patykiem?
Chyba się zepsuł.
Albo zablokował. Spójrz, tu chyba jest coś napisane. Ha, ha, nabrałem cię. Jakiś psotnik chyba cały czas nas dzisiaj nabiera. Najpierw był nasz skuter,
Potem namalowane okulary Bruna.
a teraz flet Oli. A kto jest największym psotnikiem wśród nas wszystkich? Filip!
Filip! To ty jesteś echem, Filipie?
<laughs> Ha, słyszę odgłos psotnego ptaszka.
A ja słyszę odgłos psotnego chłopca. Chcesz nabrać tego, kto nas nabiera, Olu? <laughs>
<laughs> Tak! Chodźmy!
Gdzie jest ten Maniek? Może powinienem trochę wyrównać miseczki. Maniek ma nieco za pełną.
<laughs> Och, to był chyba najlepszy dzień. Och, co to? Jagódki? Uwielbiam jagódki. Ła! Hej!
<laughs> Okej, Rosie. Teraz.
O!
<laughs> Znowu nie trafił! <laughs> To jest świetny trik, żeby przyczepić jagódki do wędki, Rosie. <laughs>
O! Nie ruszaj się! Okej. Spokojnie.
Bu!
Bu!
O! Och, bardzo sprytne. <laughs> W zasadzie muszę przyznać, że to był świetny trik.
O, nie taki świetny jak twój trik z echem.
Jaki trik z echem?
No wiesz, ten, w którym my krzyczymy.
Pączki!
Tak, a ty odpowiadasz?
Orzeszki!
Jeśli Filip jest tu, a echo jest tam, to kto...
Więc to nie byłeś ty, Filip?
Pewnie, że nie.
To kto to może być?
Chcę złapać to echo. I chyba już wiem, jak to zrobić. Czy możesz nadal wołać do echa, dębiaku?
No jasne.
Nawzajem!
Idźcie za echem!
Nawzajem!
Tam, patrzcie!
To ty jesteś echem.
<laughs> Witam. Tak, chyba na to wychodzi.
Jesteś Maniek, prawda? Dziubek mi mówił, że jesteś bardzo śmieszny i miał rację.
Cóż, nie umiem się powstrzymać.
A nie miałeś być na pikniku u dzióbka?
O nie. O, tak dobrze się bawiłem, udając echo, że zupełnie zapomniałem.
<gasps> Zapomniałeś o dzióbku?
O, nie spodoba mu się to.
O, a to lepiej już lecę. Pa!
O, przepraszam za spóźnienie, dzióbku, ale jestem i to bardzo głodny. Mógłbym zjeść obie. O.
Fajnie byłoby, gdyby coś takiego rzeczywiście istniało.
Co takiego, Kicku?
No wiesz, a coś, co powtarza te same rzeczy, co my powiemy.
Masz na myśli echo?
Słucham?
Echo!
Przepraszam, ale nie usłyszałem.
Echo!
Jeszcze raz?
<laughs> Bardzo śmieszne, Kicku. <laughs>
<laughs> Tak myślałem.
Dębiak podróżuje w czasie.
Hej, Filipie! Co on robi, Rosie?
Zapytajmy go. Filipie!
Czekaj!
Ej! Ostrożnie!
Nie zajmuj się nimi! Jedź za piorunem szos!
Cześć, Filipie.
Piękny dzień, prawda?
Cześć, Filipie. Wołaliśmy cię, a ty odjechałeś.
Jestem trochę zajęty, wybacz.
Coś ci się zgubiło? Ciasteczka? Chcesz je włożyć do pudełka?
Szukam odpowiedniego miejsca na kapsułę czasu.
Co to jest kapsuła czasu?
Włożę różne rzeczy do puszki i zakopię ją pod ziemią.
Super! A po co?
Żeby ktoś mógł ją odnaleźć po wielu, wielu latach. Ale najpierw muszę znaleźć dla niej jakieś dobre miejsce.
Poradź się dębiaka. Wie o ogrodzie więcej niż my wszyscy.
Haha, dziękuję.
Kwa, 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 kwa. Berek, haha!
Berek!
Mańku, za długo się w to bawimy. Skończmy i odpocznijmy.
O, chętnie, jeśli dzióbek skończy. Berek! O.
Fascynująca rzecz. Kapsuła czasu.
Szukam miejsca, gdzie mógłbym ją zakopać. Czy masz jakiś pomysł?
Tu, obok mnie.
Musielibyśmy wykopać dziurę.
Gilgotałaby cię w korzenie.
Nie szkodzi. Miejsce pomiędzy korzeniami na pewno będzie dla niej dobre. Mam takie przeczucie, wiecie. <laughs>
Haha, super, dzięki!
Skacze, skacze, szybki bawi.
Jakby przyszedł Maniek, to mnie tu nie było. O co chodzi z tą kapsułą czasu?
Co chcesz wsadzić do środka?
Jeszcze nie wiem, ale na pewno coś ciekawego i coś ważnego.
Czy my też możemy coś włożyć?
Tak, no jasne.
Chodźcie, niech każdy coś znajdzie.
Ja mam dużo ciekawych rzeczy.
Ja też.
Ciekawe, co ja mam włożyć do kapsuły.
Nie martw się. Na pewno coś wymyślisz.
O, to bez sensu. To tylko zabawa.
O, tylko zabawa? Wiedziałem. Chcesz, żeby Dziubek wygrał. Przerwa! Szukam ciekawych rzeczy do kapsuły czasu.
O, czyli możemy już skończyć zabawę. No, podajcie sobie skrzydła.
Berek! <laughs> Wygrał najlepszy!
Włożę do kapsuły swój obrazek. To jestem ja, a to jest Kicek.
A ja włożę moją wyścigówkę. A ty co, Kicku?
Prawie najlepszy latawiec.
A ja patelnię. Zrobiłem na niej wiele naleśników.
W porządku, o ile to jest ostatnia rzecz.
To były moje pierwsze skrzypce. Czy mogę je włożyć do kapsuły?
Z tym może być problem.
O, ludzie przyszłości powinni wiedzieć o dzióbku. Najlepszym budowniczym gniazd na świecie. Zwłaszcza w tym ogrodzie. I w ogóle.
Dzióbku?
Właśnie.
Ale mój latawiec jest ciekawszy niż obrazek Rosie.
Nic nie jest ciekawsze niż moje gniazdo.
Wybiorę tylko najbardziej interesującą rzecz. Samochód!
To nie fair!
Jeżeli każdy z was przyniesie jakąś malutką rzecz, to wszystko nam się zmieści.
Dobra, ale szybko, bo chcę już kopać. To będzie najfajniejsze.
Przecież jesteś tutaj dłużej niż my. Na pewno masz coś, co się nada.
Chciałbym, żeby tak było, ale...
Wybacz, chyba muszę dać komuś nauczkę.
O,
O, jestem strasznie zmęczony. Ha, ale warto było popatrzeć na minę dzióbka. <laughs> Berek! Teraz to naprawdę wygrał najlepszy.
O, skończcie już z tym głupim berkiem!
Dobrze, o ile uznamy, że wygrałem. Co?
Obaj wygraliście. Chodźcie, poszukajmy rzeczy do kapsuły czasu.
Mały, ale przynajmniej ma baterię.
Jeden z moich ulubionych guzików.
Prawie najlepsze jojo, jakie mam.
Sama ją zrobiłam. Pa, bransoletko.
Dobry pomysł, Olu.
A ja wyrzeźbiłem misia. <laughs> To ja.
Pióro, nakrętka.
Super! Każdy włożył coś do środka.
Oprócz mnie.
Ale jest jeszcze miejsce na twoją rzecz.
No, nic mi nie przychodzi do głowy.
A może liść?
Liście nie żyją zbyt długo.
O, a może gałązkę?
Dziękuję, ale ta gałązka nie jest wyjątkowa. Ja... Chyba ludzie z przyszłości nie znajdą niczego, co byłoby moje.
Możemy już kopać?
Co to było?
To pudełko.
Otwórzmy je.
Coś wypadło. Patrzcie.
Szybko! Łapcie tę kartkę.
O!
Mam ją! Ups!
Dzięki, dzióbku. I tobie też, Mańku.
To jest czyjeś zdjęcie.
To bardzo, bardzo stare zdjęcie. Wygląda jak wzgórze dębiaka.
Ale gdzie jest dębiak?
Mogę zerknąć?
To dębiak! Patrz!
Tak, to ja. Kiedy byłem bardzo młody, bardzo wiele lat temu. <laughs> Zupełnie o tym zapomniałem.
Już wiem, co możesz włożyć do kapsuły czasu.
No dalej, chłopcy, pogódźcie się.
Mówimy ser!
<laughs> Nie, mówimy dębiak! <laughs> Dębiak!
Patrz, Dębiaku, to ty bardzo wiele lat temu, a to ty teraz, z przyjaciółmi.
Włóżmy oba zdjęcia do kapsuły czasu.
Nigdy w życiu nie czułem się taki dumny.
Tak! Wyrosłeś z chudego drzewka na największy dom w tym ogrodzie.
<laughs> Nie, jesteście moimi przyjaciółmi, z tego jestem taki dumny.
Berek. Żarcik.
Przesuń się trochę do tyłu.
Nie, to ty się przesuń.
<laughs>